5 piłkarzy alkoholików. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj po więcej ciekawostek. Numer 5. Garrincha. Garrincha w Brazylii jest ciągle wymieniany jako największy piłkarz w historii, zaraz po Pele. Garrincha zdobył Mistrzostwo Świata w 1958 i 1962 roku. Natomiast większość swojego życia poświęcił alkoholowi i kobietom. Często powodował wypadki samochodowe, jeżdżąc po pijanemu. W 1983 roku, czyli kiedy miał 50 lat, zapadł w śpiączkę wątrobową przez swoje uzależnienie od alkoholu. Wątroba w tym stanie nie potrafiła pozbyć się toksyn i Garrincha zmarł. Numer 4. Paul Gascoigne. Paul Gascoigne na przełomie lat 80. i 90. był uważany za jednego z najbardziej utalentowanych angielskich piłkarzy. Grał w Glasgow Rangers, Lazio czy angielskim Tottenhamie. W pewnym momencie Gascoigne doznał bardzo poważnej kontuzji kolana. Właśnie od tego momentu rozpoczęła się jego droga na dno. Paul udał się na terapię odwykową po wypiciu 32 kolejek bourbonu. Potem na własne życzenie się z niej wypisał i wrócił do picia. Sam przyznał, że przepuścił około 20 milionów funtów na używki. Gascoigne ciągle powracał do nałogu. Dopiero w 2019 roku przeszedł zabieg wszczepiania granulek do żołądka, które zapobiegają piciu. Gascoigne może wypić piwo, ale nie więcej, bo będzie mu od razu niedobrze. Numer 3. Adriano. Adriano przed laty był uważany za jednego z najlepszych napastników na świecie. W kadrze Brazylii miał być następcą Ronaldo. Adriano zdobył Copa America w 2004 roku i Puchar Konfederacji w 2005 roku. Na obu imprezach był królem strzelców. Problemy z alkoholem u Adriano pojawiły się w 2004 roku, kiedy zmarł jego tata. Wtedy grał w Interze i czuł się bardzo samotny. Wpadł w depresję i tylko alkohol dawał mu szczęście. W 2020 roku został przyłapany kompletnie pijany na ulicach Rio de Janeiro, jak widać na załączonym obrazku. Numer 2. George Best. George Best to legenda Manchesteru United końcówki lat 60. Jeden z największych piłkarzy wszechczasów, który w 1968 roku zdobył Ligę Mistrzów z Czerwonymi Diabłami i od razu zdobył złotą piłkę dla najlepszego piłkarza na świecie. Twierdzi się, że Best był alkoholikiem przez większość swojego dorosłego życia. Best zasłynął również z częstego pojawiania się w nocnych klubach Manchesteru. George Best był uzależniony od alkoholu i kobiet. W 2002 roku przeszedł przeszczep wątroby, ale nadal pił. W 2005 roku doznał infekcji wewnętrznej, która była spowodowana alkoholizmem i zmarł.
Numer 1. Diego Armando Maradona. Diego Maradona, przez wielu uważany za najlepszego piłkarza w historii, był uzależniony nie tylko od kokainy. W swojej biografii Maradona ujawnił, że dużo pił. Podkreślił, że mógłby wycisnąć jeszcze więcej ze swojej kariery, gdyby nie wypijał butelki whisky każdej nocy. Maradona w 2020 roku, mając 60 lat, zmarł na niewydolność serca. Używki z pewnością skróciły jego lata życia. Czy znacie jeszcze jakiegoś piłkarza uzależnionego od alkoholu? Dajcie znać w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym materiale z ciekawostkami. W trakcie Mistrzostw Świata w Katarze będę robił podsumowanie każdego dnia z ciekawostkami i statystykami. Zasubskrybuj, żeby być na bieżąco.